Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i mam nadzieję, że będziemy bawić się dobrze. To tak, chwila, widzę, że coś już na żywo tutaj się pojawiło. Nie widzę jeszcze czatów, ale mam nadzieję, że uda mi się to lada moment nadrobić. Dzień dobry, Legionie Lenovo, jak nas słychać? Nasze najbliższe transmisje. Kot chyba właśnie w tle tu chce się przywitać. Jeszcze moment, chwila, bo chciałbym jednak mieć podgląd na czaty. Wierzę, liczę, że coś się tu dzieje. O, chyba działa, chyba działa. Już na szczęście je widzę, więc e, chyba wszystko działa. Na pięć osób, a co? W piątkę najlepiej. Gdzie ty jesteś, szczur? Szczur, no szczur musi być. Więc... Kisz, kisz. Mimka coś tu czaruje. Mimka oczywiście kot, który nam zapewne niejednokrotnie przeszkodzi w live'ie. No ale to, to cały urok tych zwierząt familia oglądała.
Zbuduj skład, panie.
A dzień dobry, dzień dobry. No, no jestem obserwowany, ale dobrze. Ale dobrze, właśnie. Dobrze, panie Bobrze, w frekwencjach na Twitchach. No zobaczymy, zobaczymy właśnie.
Czy możesz przesłać mi nieco dóbr?
A może jeśli coś znajdziesz. sześćdziesiąt drewna. O kurczę, jakie ona ma wymagania. Do pełni szczęścia postawić młyn. Facebook nie sprawdza się w niczym. Nie, no to, to właśnie chyba się nam sprawdził na live. No, jest połączenie i jest. Na czatach się widzimy, widzimy. Kamerka jest i jest. A nuż przeniesiemy się na stałe na Facebooka. Nie wiem, czy zbyt ambitnie nie podszedłem do tego tu całego planu. Coś jest w tym.
Przegrywamy tę walkę.
Brakuje chłopów, panie.
Sułtanka, ale to jest jeszcze czas pokoju przez siedem minut. Co ty nas tutaj oszukujesz? Z kim nam przyszło grać, żeby już tak, tak na start? Trochę poniżej szczura. Cóż, bywa i tak. Ale tak uznałem, że jak mamy startować, to z grubej rury albo z grubej lamy.
Lud jest podekscytowany zbliżającymi się zaślubinami, panie.
Łopanie, to podatki na ten ślub, to, to tym bardziej. Ale to, co mnie najbardziej zaskakuje, tu rzeczywiście tak trochę twitchowo się robi, że no jest przewaga kobiet na fanpage'u Lenovo, a nad, nad mężczyzną, więc hmm, no tak twitchowo. Nie to, żebym ja miał coś za złe, tak, czy, czy, żeby mi to nie pasowało. Jak najbardziej to układ bardzo fajny. A, to w ten sposób, to moment, to ja muszę dwa czaty odpalić. Dobra. Ja nie wiedziałem, że tak to działa. Okazuje się, że podobno jest jeszcze jeden czat w tym wszystkim. Jeżeli tak, to, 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 to ja mam wprawę w czytaniu dwóch czatów, więc problemu nie ma. A, jest! Widzę, nie widzi nas. Już, już teraz widzę. Faktycznie jest podział na dwa czaty. Hmm. Kto to tak wymyślił? Nie, nie, pełnoekranowy, nie. Kontynuuj oglądanie przez Facebooka. Nie, korzystaj. Pełny ekran, nie psuj. To mam chyba teraz dwa czaty. Nie, no i widzę panów, już widzę, gdzie się to pookrywali. Dzień dobry, dzień dobry. Ryszard tu zrobił wyjście, tutaj wyjścia nie ma, więc po cichu liczę na Ryszarda, że jednak zaatakuje wilka, albo wilk Ryszarda, bo to by było fajne starcie, a gdzie dwóch się bije, no to my sobie to z sułtanką pokorzystamy z życia. Dzień dobry.
Dziwna informacja. Staszek ogląda z nami. Dzień dobry, Stachu. I w ogóle.
Ludzie wilka nas atakują.
No wilk, ty, ty... No, no...
Ruszamy, panie.
Ty, ty, ty dziadu, ty!
Wiadomość od sułtanki.
Moja uwaga na pstrągoniść. No to, to czasem tak trochę działa, ale... No to jest twierdza, tak?
Kapitanowie, przygotujcie swoich ludzi!
Ty, Ry...
Dziś stoczymy walkę!
Rysiu, ty się uspokój też, sułtanki.
Nasze siły ruszą o świcie do natarcia na ciemiężców.
To się nazywa wsparcie, <laughs> tak? Nie dość, że ma problemy, no to jeszcze rusza ze swoimi siłami tutaj, katapultami.
Czwartym w kolejności najwspanialszym władcą.
Wyżej niż szczur, to już jest coś.
Przegrywamy tę walkę.
No co ty? A trzeba było brać mniej przeciwników.
Brakuje broni, panie.
Piękny początek.
Gotowi, panie.
Piękny. Jestem dumny.
Grzyb zniszczył nasze plony pszenicy, panie. Piekarze są zaniepokojeni.
E, grzyb! Coś, jak my żadnej pszenicy...
Atakują wojska Ryszarda.
Nic nie mamy? Gdzie Mimka? Odzywała się nam na początku, ale gdzieś znów uciekła, więc chyba zawstydzona. Włości przejęte.
Tak! Należne nam prawnie ziemie wróciły do nas.
No cóż zrobić, ale to dobrze, że do szczura, bo on akurat jest najsłabszy, więc nikt mu tego nie zabierze. Sułtanko?
Jesteś trzecim w kolejności najwspanialszym władcą.
Dziękuję. Przychodzę z maseczką na twarzy. Maseczka, maseczka, maseczka.
Gotowi, panie!
Potrzebna? A, maseczka. Kurczę, zapomniałem. Dobra, już teraz wiem jaka maseczka. Nie, to ja tam mam nadzieję, że, że dobrze się konserwuje.
Ruszamy?
Tak, trzydzieści sześć.
Płoną nasze budynki, panie.
No jak do tego doszło?
Jesteśmy atakowani.
Ach, ta sułtanka. Pożar, czy można naprawić podczas pożaru? A czy ktoś idzie to gasić? Nie, oczywiście panowie się nudzą. Nie na naszym terenie to się nie liczy, tak? To tam nie biegamy. To w ogóle wygląda, jakbyśmy wyszli pod płot sąsiada zobaczyć, co tam słychać u drogiej sułtanki. Jakie problemy ją tym razem trapią. Ostatecznie też działa, znaczy.
Wiadomość od sułtana.
To chyba dobrze.
Czy możesz przesłać mi nieco dóbr?
A to tylko wymagania. Kurczę, no dobrze, Dzień Kobiet.
Wiadomość od sułtana.
O, a ci czemu nie strzela? I co to za takie dopuszczenie tych katapult w te okolice? To jest okej. Ta wieża też jest okej. Tu jest bardzo nie okej. Ksiądz nie ma jak do pracy iść. Bardzo dobrze. Będzie miał trochę spokoju.
Wiadomość od sułtanki.
Czy możesz przesłać mi nieco dóbr?
Już się przyzwyczaiłem do tego.
Teraz
Zapamiętam twoją życzliwość.
taki sponsor do boju. W ogóle jaka cisza tu nam tu wyszła. Kto nie może dojść? Jakby jakiś rolnik. Kim jesteś? Karl Locke, sadownik. Ten nie może tutaj pewnie dojść. Z tymi kusznikami. Moment, to jest nasz trebusz!
Do dyspozycji.
Cofać! Podładować! Wracać!
Przesuwamy trebu.
E! No ja nie pozwalam wam tak ginąć łatwo tutaj. Taki blitzkrieg, czy, czy jak to się zwie. Dlaczego ona ma te schody otwarte dla ludzi? Tego nie rozumiem. Jak się nie ma, co się lubi, to kupuje się pluteję.
Potrzeba ci czegoś?
O, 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 o. Red alert.
Pójdę.
O, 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 o.
Idziemy w bój?
Kurczę, co tu się...
Daj nam zadanie.
Co tu się pojawiło? Chwilę nas nie było i ktoś nam trebusze zniszczył. Często oni są w stanie... Nie! Szybko! O kurczę! O kurczę! Tego nie przewidziałem.
Wejdziemy do historii.
No i właśnie, widać jaki to jest ból.
Moi lojalni łucznicy.
Niektórzy z naszych chłopów kiepsko się czują, panie.
Tam kiepsko się czują.
Koordynaty przyjęte.
Dlaczego wszystkie choroby nas tutaj atakują?
Przeliczamy.
Dobra, chyba pułapek nie ma, więc idziemy. Gdzie jest Rysio? Ej, trochę źle mi się przebiegło, ale niech
Łucznicy, gotujcie się!
Dziś jest mym
będzie. Rysiu, gdzie ty jesteś tam? Tu jest chyba.
za sprawiedliwość.
Dobra, oznaczone za sprawiedliwość. To chyba nie było najlepsze wejście do środka. Teraz sobie przypomniałem, że nie przygotowaliśmy sobie medyka.
Za koronę!
No, za koronę. Na czasie, na czasie, dobra. No, a co do laptopów, bo widziałem, że tutaj Piotr pytał. No, jesteśmy na fanpage'u Lenovo, <laughs> tak. Cóż by można było zaproponować? Gdzie wy idziecie?
Na rozkaz!
Świetnie. E, no gdzie wy na pierwszą linię medyków wysłali? Tak to jest.
Tak jest.
Mięsko poszło. Pięknie bite, to zobaczymy jak ginie królestwo.
Wiadomość od szczura.
Nie, błagam, dam ci wszystko, władzę, złoto, majątki, tylko nie rób mi krzywdy.
Pięć minut temu trzeba było mówić. Teraz to już po ptokach. Pierwszy cel właśnie to trebusz obiorą.
Gotowi.
Kto tu tak krzyczy? Więcej łuczników potrzeba. Tak te krzyki, no.
Przeliczamy.
Nie wiem skąd on tyle jednostek bierze. To musi być jakaś ściema chyba. Dobra, powoli zbiera się na...
Nie walczy!
O! O, o! A płonie niebo to nie oznacza, że jakieś pożary mogą tutaj wystąpić? Mam nadzieję, że nie.
Powiedz tylko słowo.
Wow! To są te burze, one potrafią nam nawet załatwić nasze jednostki niestety.
Idziemy! Baczność!
No nie mamy szczęścia.
Nie masz dość złota, by wyprodukować ten przy...
No właśnie, kredytów tu nie ma w tej grze. Przydałby się jakiś kredyt.
Jaki jest plan?
Jak grać bez kredytów? Co to za gra ekonomiczna bez kredytu? Tak? Nie ma kodów na pieniądz? <laughs> Przydałby się kod.
Paliśmy naprzeciw siebie.
To było pewne, że w godzinę nie skończę streama. Nie no, przyznam, że godzina, ale no mam nadzieję, że to, to nic złego się nie stanie, jak będą trochę dłuższe.
Potrzeba ci czegoś? Wyruszamy!
Godzina to tak, żeby dobrze się rozkręcić, tak?
Racja jest po naszej stronie. Wasza miłość.
Czy możesz przesłać mi nieco dóbr?
No, coś wspomniałem na początku, że będzie trochę dłużej. Otóż to, otóż to.
Wszędzie lecą, tylko nie tam, gdzie trzeba. Tak sobie teraz myślę, jakbyśmy mu zniszczyli koszarę, to tak naprawdę on nie byłby w stanie już więcej jednostek
Wiadomość od sułtanki.
Zwyciężymy.
stworzyć. I jak tak dalej pójdzie, <laughs> to chyba mu zniszczymy prędzej te koszary właśnie.
Jak możemy pomóc?
Wiadomość od wilka.
Brama padła.
Uprzykrzasz mi życie jak dżuma.
Nie no, podoba mi się celność tej, tej jednostki.
Do dyspozycji.
Wszystko w okolicy już padło.
Przeliczamy.
Brama, nie brama.
Nasz...
Zaraz koszary padną, a to i tak jeszcze stoi, nie narusza. Koszary były pierwsze. Dobra, bo nie, rozleciał się. Czyli chyba nie ma. <laughs> Tu jeszcze gość z beczką idzie na zamek, tak. Mniejsza o to. W tym miejscu będziemy kończyć. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Hej, hej. O, albo się jeszcze chwilę widzimy, bo nie mogę myszki znaleźć. A, teraz jeszcze dobrego. Dobrego... To... Dobrego wieczoru. Sko- skoro mamy wolne w szkołach, do kina nie puszczają i tak dalej, to jest ten czas, że warto by było wybrać się do sklepu. No więc gdzieś ta mała biedroneczka była grana. No i, i przyznam, że półki były wcale nie takie puste, jak zapowiadali. Co prawda to była godzina jedenasta, więc może jeszcze tego głównego rzutu nie było na to wszystko. Ale byłem zdziwiony, jak dużo towaru tam na nich było. Ale sytuacja się zmieniła, gdy doszedłem do półki z papierem toaletowym. Nie ma nic. I nie rozumiem, dlaczego. Dlaczego nie mąka? Dlaczego nie makaron, ryż, kiełbasa? Nie wiem, jaja też brali ludzie, ale to, to nie wiem, po co im te jaja. No chyba, że to taki czas, kogel, mogel i do toalety, tak? No nie wiem, jak to tłumaczyć. Byłem zdziwiony całą sytuacją. Mamy dużo jedzenia?
Kończą się nam zapasy jedzenia, panie.
Bardzo dużo. Kończą się nam zapasy. Bo musielibyśmy chyba dostawić jeszcze parę chatek. I próbuję gdzieś znaleźć powód. Dlaczego? Przecież żeby ten papier się przydał, to najpierw trzeba coś zjeść, tak? A, a tu ludzie jakby od drugiej strony zaczynają, żeby nie mówić brzydko.
Nowe zadanie? Zewrzeć szyki.
Być może czegoś nie wiem.
Wiadomość od sułtanki.
Czy możesz przesłać mi nieco dóbr?
Głównie braki mąki były. A to teraz można zgłaszać, tak?
Rozkazy?
Udało się uratować papier toaletowy.
Wiadomość od sułtanki.
A to tak, to trzeba...
Zapamiętam twoją życzliwość.
Papier trzeba naprawdę szanować aktualnie, bo tak jak mówiłem, są, są braki w sklepach.
Panie? Ruszamy! Daj nam zadanie.
Nie wiedzieć czemu, ale są braki. W Australii jednak knajpa oferowała pizzę za osiem rolek papieru. No proszę, to, to jest to jakiś biznes.
Do dyspozycji.
No ja też tak czuję, że chyba w papier zainwestuję. Zresztą jak widać ludzi na mieście, jak teraz chodzą, no to tam większość z tym papierem biega właśnie. I w Polsce takie pomysły.
Wiadomość od sułtanki.
Nasze siły ruszą o świcie do natarcia na ciemiężc.
Tak. Złote kolczyki za papier toaletowy.
No ktoś wymyślił, że to chyba te podstawowe dobro, jakie jest nam potrzebne.
Jak możemy pomóc?
Król papieru, tak.
Ruszamy? Marsz!
No ale tak to działa.
Prowadź nas!
Sam to też zauważyłem, byłem zdziwiony.
Jaki jest plan?
Nie do końca zrozumiałem, ale nie ukrywam, że też chyba dałem się nieco ponieść temu szałowi i również zakupiłem parę rolek. Znaczy, no jedno opakowanie, no bo skoro wszyscy biorą, szkoda jakby miał, miał się skończyć w domu za chwilę.
Czego sobie życzysz, panie? Ponownie wy...
سنقوم بكل ما يلزم.
Szkoda gadać, tak? No, coś w tym jest chyba.
Baczność!
Wszystkie filmy Marvela na dziś. I ja miałem okazję Avengersów nadrobić z babcią. Babcia się okazało, że bardzo, bardzo uwielbia Avengersów. Zresztą ona zawsze fantastykę Stargate'a to, to chyba wszystko widziała. Dla niej zawsze ta, ta cała fantastyka to było coś niesamowitego. Uwielbiała to oglądać, <laughs> więc miałem okazję też nadrabiać w zeszły weekend. Jestem trochę do przodu, jeżeli chodzi o ten film, jak widać.
Wiadomość od sułtanki.
Babcia niestandardową osobą jest.
Nasze siły ruszą o świcie do natarcia na ciemiężców.
Tak, przyznam, że
Łucznicy, gotujcie się! Nasz cel, panie?
nigdy głowy mocnej nie miałem, jakoś wyjątkowo, ale też nie była ona słaba.
Mój panie!
Ale jednak, jak
Naprzód!
أين الخائن؟
się stanie w szranki z babcią, no to, to można się kompleksów dorobić pod tym względem, tak. Babcia ma większe doświadczenie, no to trochę tak. Więcej lat ćwiczone, tak. Co do popitki, e, to tam głów... No, coś tam było, <laughs> coś tam było. By pokonać babcię, to muszę wolniej pić i więcej zagrychy.
Jaki jest plan?
Ja myślę, że to właśnie babcia zna te wszystkie triki.
Zgodnie z planem.
To...
على شرفك.
Te, tego się nie przeskoczy tak prosto. Łatwymi sztuczkami.
Gotowi, panie! Szybko!
Zresztą jak babcia schabowego zrobi, to to jest taki nieubity z kością, no to później można coś więcej to, to, to przechylić, tak. Tak to chyba działa. Takie mam przypuszczenia przynajmniej, że to stąd się biorą te różnice pokoleń.